Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przedstawimy, jak zmieniło się moje konto od ostatniego odcinka z pokazywania konta. Więc przed rozpoczęciem filmu pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, no i przechodzimy do pierwszej rzeczy. No to na początku może przejdźmy sobie do postaci. Jak chodzi o pucharki, skiny oraz poziomy mocy, no to jak chodzi o obecne pucharki, no to na Gromie jakoś mega nie puszuję, ponieważ jest on no nie najmocniejszą postacią i trochę trudno się nim wbija. I mam tutaj trochę poziomu mocy. Jak sobie powoli lecimy w górę, no to no są takie 750, różne 760 i tutaj już się zaczyna 775, 799 i najwyżej mam tutaj tu na 927. I jak chodzi jeszcze o poziomy mocy, to mam w tej chwili 4 postacie na poziomie 10, no 3 postacie na poziomie 10, no i jedną na 11, czyli 100. Obecnie korzystam do niego z dwóch, z tarczy oraz właśnie damage'a, czyli obrażeń. No i udało mi się je dzisiaj oba wymaksować na trzeci poziom, bo sobie otworzyłem parę z moich skrzynek w karnecie. Mam tutaj że skrzynek pimpaka oczywiście otworzyć nie mogę. No i jeszcze do Dynamike'a mam spin na poziomie drugim, do Nani mam życie na poziomie drugim i do Leona mam odporność na poziomie drugim. No i pewnie niedługo uda mi się wymaksować Sandy. No to teraz, jak chodzi o piny, to mam już aż 15 postaci, do których mam wszystkie piny, a łącznie z chromatykami no to 24, ale liczę bez chromatyków. Jak chodzi o Groma, to mam już aż 4, ponieważ wiecie, miałem dwa pimpaki w tym karnecie. Od razu, gdy odblokowałem Groma, otworzyłem sobie jednego z nich, no i trafiłem tego, tego i tego pina. To mogę wam puścić dźwięk.
Winter. <laughs> Things exploding! Grostoska. I will show you where lobsters spend winter.
No i dzisiaj no, były kolejne piny, no i trafiłem tego jako common pina, no bo to był jedyny common pin, jaki mogłem trafić.
I hear the children laughing at me.
Mi się osobiście bardzo podoba. I jak chodzi o jeszcze o epickiego pinpaka, no bo też już mam każdego rzadkiego pina, no oprócz tego klaszczącego groma. No to, ale miałem właśnie epickiego pinpaka no, w sklepie i trafiłem, po pierwsze trafiłem tego fajnego Sandy specjalnego.
Sand Shroud.
I poza tym jeszcze dwa fajne piny. Chwila, ustawię o tak. Pierwszy do Dynamike'a.
Birds are singing.
Właśnie ten. I do El Primo też trafiłem mega fajnego.
Vámonos! Vámonos!
A jak chodzi o poprzedni tydzień, no to wtedy jeszcze nie miałem wszystkich, wtedy Groma jeszcze nikt nie miał, no i brakowało mi wtedy oczywiście tylko jednego rzadkiego pina, czyli klaszczącego Broka, którego jak widzicie już mam. No, a poza tym też trafiłem w ogóle, o, <laughs> moje koty coś tam w przedpokoju robią. Trafiłem trzy piny. Pierwszy był do Nani. Zaraz wam pokażę, który.
I'm so happy. I'm so happy.
W ogóle mega fajny jest ten pin, tak według mnie. I tak w ogóle sobie też ustawię ten. Drugi też mega fajny, trafiłem do Tary. I jeszcze jeden, to zaraz wam pokażę jaki. Akurat jest najgorszy ze wszystkich, czyli taka Amber.
15 minutes. Finally, my 15 minutes of flame.
No bo wiecie, nie ma żadnych specjalnych efektów, tak jak Tara albo Nani, bo wiecie, u Tary latają karty, a u Nani ma pada. I jak chodzi o skiny jeszcze, no to z tych o Jezus, przez przypadek się w to kliknęło. Okej. Ja cię mam. Jezu, czekajcie, muszę tutaj. Okej, no to ja cię. Dobra. No to mam łącznie trzy świąteczne skiny, przynajmniej na razie. Tika już kupiłem sobie rok temu, bo był mega fajny. A Franka kupiłem dlatego, że był na mega przecenie aż 90 gemów i kosztowało tylko 59. No a Spike tak samo jak poprzedni skin do Squeaka, który był na Halloween, mega się opłaca to kupić za 49 gemów. No i nie wiem, czy jakieś inne skiny jeszcze kupowałem.
Bo złotych i srebrnych na pewno żadnych nie kupowałem. A nie wiem, czy pokazywałem, że mam wszystkie halloweenowe, ale mam. No nie wiem, czy jakieś jeszcze kupowałem. O Jezu, co się tam... <laughs> Jezu. Nie wiem, czy u was to słychać, ale... <laughs> O Jezus! Dobra, już koty się uspokoiły. Tak myślę. No i jak chodzi o klub, w którym jestem, to jest Chillband, założony przez legendarnego, więc jak macie powyżej 33 tysięcy pucharków, to polecam wbić. No i w sumie to ogólnie chyba tyle, jak chodzi o ten odcinek, bo nie wiem, co za bardzo mogę jeszcze pokazać. No, pucharki, widzicie, 40 700. I tak w ogóle ja Ligi Mocy w ogóle nie gram, bo ten skin jakoś nie jest potrzebny w ogóle mojemu kontu. Ten Buzz jest dużo fajniejszy, bo jego ult to normalnie psa rzuca, to jest zbyt potężne. No więc po prostu pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, pa pa.